W bieżącym roku szkolnym jesteśmy świadkami bardzo wielu znaczących zmian na egzaminie maturalnym. W przypadku egzaminu z języka obcego zmiany te dotyczą przede wszystkim zmiany jakościowej dotyczącej poziomu egzaminu, nowych typów zadań, które pojawiają się na egzaminie, a także zmiany wagi poszczególnych części egzaminu.
Zmiana jakościowa to najważniejsza zmiana przy nowej maturze. Musimy odwołać się do europejskiego systemu opisu kształcenia językowego, aby zrozumieć tę zmianę. Dochodzi o podniesienie o pół poziomu przy dotychczasowej maturze do tej pory na poziomie podstawowym mieliśmy do czynienia z poziomem B jeden. On zostaje zachowany na poziomie w zakresie umiejętności produktywnych, jednak podniesiony jest przy umiejętnościach receptywnych. Tam dochodzi do poziomu B jeden plus. Adekwatnie przy maturze na poziomie rozszerzonym do tej pory matura dotykała poziomu B dwa, a obecnie ma mieć wyższy zakres. Jest to B dwa w zakresie umiejętności produktywnych, ale przy receptywnych B dwa plus. Poziom matury dwujęzycznej był zawsze, jest i będzie oczywiście najwyższym poziomem. W obecnym roku i w przyszłym roku jest to poziom B dwa plus w zakresie umiejętności produktywnych oraz C jeden przy umiejętnościach receptywnych. Wyższy poziom to oczywiście wyższe wymagania. To jest bogatsze słownictwo, to jest większy, szerszy zakres struktur leksykalno-gramatycznych, a także tworzenie i rozumienie bardziej złożonych, bardziej skomplikowanych, szczegółowych wypowiedzi ustnych oraz pisemnych. Kluczowe słowo to także precyzja. Precyzja, która dotyczy gramatyki oraz ortografii. Musimy na to zwracać uwagę naszym uczniom. Oprócz tej zmiany jakościowej wspomniane zostały również nowe typy zadań. Te nowe ćwiczenia to przede wszystkim nowa sprawność, mediacja, z którą już mamy do czynienia, mówiąc o rozumieniu tekstu czytanego, gdzie pamiętamy o włączeniu przekształcania, analizy, dedukcji, a także precyzyjnego oddawania treści. To ćwiczenie na mediację jest dobrze znane naszym uczniom, bo już w szkole podstawowej mieli z nim do czynienia, a także na egzaminie ósmoklasisty. Ćwiczenie to polega na wprowadzeniu kilku typów tekstów, na przykład ogłoszenie, diagram, e-mail, notatka, reklama albo dialog. Na podstawie tych zadań wprowadzona jest wiązka e, ćwiczeń, które dotykają zadań zamkniętych, ale też właśnie tych otwartych, gdzie musimy przekształcić tekst. Warto tutaj przypomnieć sobie o tym, że włączamy również tłumaczenie, ponieważ teksty te najczęściej są w języku obcym, a samo ćwiczenie polega na przetłumaczeniu, ponieważ jest już w języku polskim.
Kolejnym zadaniem nowym to sety leksykalne. Sety leksykalne, które testują znajomość struktur leksykalno-gramatycznych. Sety leksykalne nie są nam obce, ponieważ wcześniej występowały najczęściej w typach ćwiczeń zamkniętych. Teraz zostały jednak przekute na zadania otwarte i będą zarówno na maturze podstawowej, jak i rozszerzonej. Na tej pierwszej w dwóch przykładach, a na rozszerzeniu w postaci trzech przykładów. Dopełnienie tych zdań będzie polegało na tym, że w luki trzeba wpisać to samo słowo. Ono jednak jest w różnych kontekstach, w różnych znaczeniach. Musimy pamiętać o tym, aby te konteksty zrozumieć i wyuczyć naszych uczniów dostrzeganie różnic.
O czym zatem warto pamiętać na ostatnim etapie przygotowań do egzaminu maturalnego? Po pierwsze, na nowym egzaminie na poziomie podstawowym pojawiają się zadania znane dotychczas tylko z poziomu rozszerzonego. W części egzaminu sprawdzającej znajomość struktur leksykalno-gramatycznych uczniowie na poziomie podstawowym wykonywać będą zadania takie jak na przykład gramatykalizacja, transformacje czy uzupełnianie luk. Kolejna istotna zmiana to pojawienie się zadań otwartych sprawdzających sprawności receptywne. Zatem uczniowie w zadaniach sprawdzających rozumienie tekstu słuchanego i tekstu czytanego wykonywać będą zadania otwarte zarówno na poziomie podstawowym i rozszerzonym, co jest absolutną nowością. Kolejna zmiana to zmiana zasady oceniania wypowiedzi na poziomie podstawowym. Wypowiedź będzie oceniana na dwanaście, a nie jak dotychczas dziesięć punktów, co wiąże się z tym, że więcej punktów będzie można uzyskać za treść i za bogactwo wypowiedzi. Kolejna zmiana to to, że znikają zadania typu prawda-fałsz. Co prawda jest tu pewien wyjątek, bo, ponieważ na maturze w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w części egzaminu sprawdzającej rozumienie tekstu słuchanego na poziomie podstawowym te zadania jeszcze mogą się pojawić, ale w pozostałych częściach i na wyższych poziomach tych zadań już nie będzie. Kolejna istotna zmiana dotyczy liczby zadań. Choć nie zmienia się długość trwania egzaminu, czyli na poziomie podstawowym egzamin nadal trwał będzie sto dwadzieścia minut, a na rozszerzonym sto pięćdziesiąt, wzrośnie liczba zadań, które uczniowie będą musieli wykonać, wzrośnie także długość tekstów oraz długość nagrań, których będą słuchać, co oznacza, że realnie uczeń na wykonanie poszczególnych zadań będzie miał mniej czasu. Wszystko to oznacza, że wyraźnie wzrośnie trudność egzaminu. Przy okazji warto zwrócić uwagę na zmianę wagi poszczególnych części arkusza. Nie są to może zmiany bardzo znaczące, ale wpisują się one w to, o czym mówiłyśmy wcześniej, czyli w to, że generalnie można powiedzieć, że poziom trudności egzaminu wzrasta. Największa różnica, jeśli chodzi o zmianę wagi, dotyczy części egzaminu sprawdzającej rozumienie tekstu czytanego. Zarówno na poziomie podstawowym, jak i na poziomie rozszerzonym ta zmiana jest dosyć wyraźna, co jest o tyle istotne, że ta część egzaminu zawsze była stosunkowo mm, trudna, trudniejsza niż rozumienie tekstu słuchanego, a jeśli dodatkowo wziąć pod uwagę to, że ym, Pojawiają się na tej części egzaminu zadania otwarte, no to jest to faktycznie rzeczywiste utrudnienie dla uczniów. Z drugiej strony maleje waga wypowiedzi pisemnej na poziomie rozszerzonym przede wszystkim. Tutaj ona właściwie, no, jest to dosyć znacząca zmiana, co jest też o tyle istotne, że ta część egzaminu akurat przez uczniów była uważana za stosunkowo łatwą. Zatem można powiedzieć, podsumowując to, o czym w tej chwili mówię, że wszystkie te zmiany, te zmiany wag też generalnie oznaczają, że te części egzaminu, które dotychczas były uważane za nieco trudniejsze, albo będą miały większą wagę, albo ta waga się nie zmieni. Maleje waga tych części egzaminu, które dotychczas były uważane za łatwiejsze.
Dzisiaj podczas tego krótkiego spotkania chciałybyśmy bardzo serdecznie zaprosić do udziału w przygotowanych dla Państwa szkoleniach z udziałem Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli w Poznaniu. Są to wydarzenia, które mogą okazać się bardzo przydatne na tej ostatniej prostej przygotowań do matury. Jednym z tych szkoleń nowych, dopiero co przygotowanych, to webinarium, które odbędzie się jedenastego marca w sobotę. Zostało ono przygotowane przez ekspertów z British Council. Zostaną zaprezentowane pomysły, zadania, ćwiczenia, materiały online właśnie z zasobów British Council. Omówione będą poszczególne sprawności w kontekście przygotowania do egzaminu. Zostaniemy poinstruowani, jak jeszcze lepiej zmotywować naszego ucznia i jak odpowiednio przygotować lekcje na bazie tych ogólnodostępnych, bezpłatnych materiałów zasobów British Council.
Ja z kolei chciałabym zachęcić Państwa do udziału w konferencji odbywającej się stacjonarnie podczas targów edukacyjnych w Poznaniu. Konferencja zatytułowana Wiosenne inspiracje językowe została zorganizowana przez wszystkie ośrodki metodyczne województwa wielkopolskiego. Odbywać się będzie w piątek, dziesiątego marca w godzinach od trzynastej do siedemnastej na terenie Targów Poznańskich. Udział w konferencji jest bezpłatny, a jej program niesłychanie atrakcyjny. Konferencję otworzy wykład zatytułowany Nauczyciel języków obcych coachem. Jak praktycznie wykorzystać umiejętności coachingowe w nauczaniu języków obcych, a po wykładzie zaprosimy Państwa do udziału w warsztatach metodycznych przygotowanych przez doradczynie i konsultantki ze wszystkich, jak już mówiłam, ośrodków metodycznych województwa wielkopolskiego. Warsztaty, które zaplanowaliśmy, są następujące. Skuteczne uczenie się, praktyczne wskazówki. Warsztat ten prowadzony będzie przez doradczynie, które na co dzień pasjonują się zagadnieniami związanymi z neurodydaktyką i z nauczaniem przyjaznym mózgowi, mózgowi, tak więc myślę, że będzie to niesłychanie interesujący warsztat dla wszystkich zainteresowanych. Kolejny warsztat, zaprojektuj swój pierwszy projekt edukacyjny, przykłady dobrych praktyk. Tutaj z kolei koleżanki mające duże doświadczenie w, w wprowadzaniu projektów poprzez platformę eTwinning, a także prowadzenie projektów w Erasmusie, opowiedzą Państwu o swoich doświadczeniach i zachęcą być może do tego, by samemu spróbować się wgryźć w taki projekt. Kolejne szkolenie to słownictwo interaktywnie.
Tutaj z kolei doradczynie opowiedzą o tym, jak w sposób efektywny nauczyć słownictwa, wykorzystując nowoczesne technologie informacyjne. Kolejne szkolenie, kolejny warsztat to ocenianie kształtujące jako pomoc w rozwijaniu autonomii uczniowskiej. Ocenianie kształtujące to temat, który budzi coraz większe zainteresowanie, także wśród nauczycieli szkół ponadpodstawowych, także serdecznie zapraszam do udziału. I ostatnie szkolenie, ostatni warsztat zaplanowany w czasie konferencji to Matura Last Minute. To warsztat, który poprowadzę wspólnie z Ewą, która tutaj razem ze mną przygotowała dla Państwa to dzisiejsze spotkanie, oraz naszą koleżanką, konsultantką z Leszna, i opowiemy, jak efektywnie i atrakcyjnie poprowadzić zajęcia z młodzieżą już na ostatniej prostej przygotowań do matury. Postaramy się przy-, przygotować i przedstawić kilka praktycznych pomysłów, takich właśnie do wykorzystania last minute przed maturą.